Hej, hej widzowie, czas słowa dotrzymać. Tak jak mówiłem, pojawia się banner z postaciami z kolabo, z Fate'a, czyli Saber oraz Archera. Archer dostaliśmy za darmo, więc czas polecieć po Saber. Może i dobrze, że jedną postać dali za darmo, choć wydaje mi się, że gdyby dali możliwość, żebyśmy sobie wybrali pomiędzy jedną albo drugą postacią za darmo, a drugą możemy sobie dropnąć, też by było wszystko w porządku, ale i tak jest spoko, że Hoyo coś dało za darmo, naprawdę. Jeszcze możemy dostać tutaj Lightcona, ale oczywiście tutaj musimy spełnić pełen wymóg, ponieważ musimy tutaj zużyć 200 ticketów. Ja ogólnie już zużyłem 80, dlatego że udało mi się fajno zdobyć bardzo szybko i bardzo dobrze, bo dzięki temu mogę teraz dropić po właśnie te wspaniałe postacie z kolabo. A szczególnie, że te kolabo jest dość ciekawe i te postacie z kolabo są bardzo dobre, jak ja patrzę. Ogólnie wręcz bym powiedział, że top tierowe, co nie zawsze się zdarza, bo tak jak patrzymy na inne właśnie kolabo z innymi właśnie z tytułami, to zazwyczaj jak dostajemy jakieś nowe postacie, to zazwyczaj one nie są zbyt dobrze zrobione, są ok, nie są jakieś top tierowe, a tutaj mamy coś niezwykłego, bo mamy na odwrót, że jednak te postacie są bardzo dobre. Dlatego trzeba korzystać i dropić dopóki można, no i przy okazji jak ma się Jade'y, to trzeba wykorzystać. Trochę szkoda, że to są double DPS-i tak naprawdę, przydałby mi się bardziej support, jakiś healer, coś takiego, no ale nie mogę marudzić, nie mogę marudzić, trzeba korzystać, bo nie zawsze Hoyo robi takie dobre kolabo. Szkoda, że w Genshinie nie możemy dostać jakiegoś fajnego kolabo, no ale cóż, najwidoczniej po prostu sami z serii Fate stwierdzili, że w Starlenie będzie najlepiej pasował, choć ciężko powiedzieć, co oni uważali, bo to było jednak wszystko za zamkniętymi drzwiami, ale chciałbym kiedyś usłyszeć, jak to mniej więcej wygląda, jak to właśnie wygląda, jak sobie dogadują, czy to ma być event, czy postacie, skórki, coś takiego. Chciałbym kiedyś to zobaczyć, jak mniej więcej to wygląda. Będę musiał materiał jakiś znaleźć, bo może na pewno są jakieś materiały, jak to tłumaczą, jak wyglądają właśnie takie kolabo, takie rozmowy. Bo na pewno one trwają dość długo. Nie od razu, że zrobią to z miesiąca na miesiąc, tylko na przykład pół roku, tak jak tutaj mieliśmy. Fate'a zapowiadali chyba jakoś na początku stycznia albo nawet grudnia, że będzie takie kolabo, że planują, a dopiero teraz dostaliśmy po pół roku. Kolabo dostaliśmy, a ja wciąż nie dostałem właśnie Saber. Pytanie, gdzie ona jest, bo już trochę tych Fate'ów wydałem. Oczywiście i tak będę próbował więcej wydawać tych Jade'ów, żeby jeszcze tego Lightcona, chciałem powiedzieć darmowego, ale to nie jest darmowy, po prostu za wydropienie kolejnych postaci, znaczy wykorzystanie ticketów, w końcu dostajemy darmowego, takiego za darmo. <laughs> Znaczy to nie jest darmowe, bo koniec końców musimy 200 wydać. <laughs> To nawet drożej wychodzi, jak to przeliczymy. Ale kurde, dobra, trafiło się, jest złoto. Tylko pytanie, kto to jest? Mamy tylko chyba darmową jedną postać, która się powtarza z blond włosami. Nie, Klara ma siwe, więc chyba nie będzie tu Klary. O Boże, Saber musi być. O, dobra, jest, ale jak zobaczyłem tą ścieżkę, to już o, <laughs> Destruction i tak, o nie, chyba nie trafiłem, ale koniec końców trafiłem. Dobra, bo nie spojrzałem, jaką ona ma. Dobra, o, No to co teraz zrobić? Co teraz zrobić? Właśnie mnie teraz zastanawia, co powinienem zrobić? Dalej lecieć po Saber, czy może jednak po... No bo chcę ten jednak Lightcon darmowy. Znaczy nie jest darmowy! <laughs> Muszę dużo wydać. 60 zostało, no to co polecieć? Po Lightcona dla Fajno? A może dla nie, no bo dostaliśmy... No właśnie, jak to zrobić? Jak to zrobić? Bo do Fajno też by było fajnie dorzucić Lightcona takiego dedykowanego. Wiecie co? Muszę to przemyśleć. Widzu, podjąłem męską decyzję, stwierdziłem, że Lightcon dla Saber będzie o wiele lepszy. Czemu tak stwierdziłem? Ponieważ no to jest jedyna okazja, żeby taki zdobyć. <laughs> To był jedyny taki wymóg, tak na pewno postać kolabo, Lightcony kolabo już później się nie pojawią, chyba, no chyba, że coś czegoś nie wiem, że może jednak będą się pojawiać, ale wątpię, więc lepiej korzystać. Powinienem może po Eido lecieć, ale dobra, wolę mieć też i Lightcona, wiecie, taki prestiż, że mamy coś unikalnego, <laughs> bo może się okazać, że ten Lightcon później do jakiejś innej postaci, która za ileś tam patchy się pojawi, będzie genialny. Oczywiście Saber odejdzie, zapomnienie, bo będą wiele lepsze postaci, ale Lightcon pozostanie, więc stwierdziłem, lecimy po Lightcona jeszcze. No i to będzie najlepsze rozwiązanie. Oczywiście pewnie się wyzeruje, bo nie starczy mi, mam naprawdę niedużą ilość jeszcze tych Jade'ów, które mi zostały. Ania, co ona tu robi? Nie cierpię postaci <laughs> w banerach, gdzie masz właśnie broń. To jest takie dziwne. Znaczy to nie jest broń, to Lightcony. Ale no po prostu to nie pasuje, ale bardzo często się to zdarza. Wolę Lightcony, bo Lightcon to jednak takie coś, czego tak łatwo nie jest zdobyć, a postać to nas zawsze flatują. Na koniec końców później co nam dodaje? No nic, bo Eido wchodzi do maksymalnego, czyli 6. poziomu i koniec. No i tylko dostajemy jakieś tam odłamki, jeśli dobrze pamiętam. Te odłamki są spoko, choćby mogli zwiększyć tą ilość na przykład do 30 albo 40. W ogóle jedno mam pytanie do was, widzowie. Co sądzicie o tym zabiegu, że jeśli pojawia się nowy patch właśnie w Starlane, to Hoyo wypuszcza wszystko od razu, czyli główną fabułę na jakiejś tam planecie, dostajemy od razu dużo eventów, które możemy porobić, oczywiście później też jakieś się pojawiają w połowie tego patcha. Co o tym sądzicie? Bo naprawdę on wyrzuca od razu praktycznie wszystko naraz. Ja tak się zastanawiam, czy to jest dobry, czy jednak kiepski zabieg, bo no nie wiem, ja wolę tak jakby stopniowo, żebyśmy coś dostawali, żeby się nie nudzić, bo zawsze będzie, o dobra, w tym tygodniu sobie zrobię ten event, w następnym tygodniu pojawi się kolejny i w ogóle, więc sobie mogę tak na spokojnie to zrobić. A w Starlane jest tak, że mamy tak, wywalony główny quest, zaraz jakiś poboczny quest, dodatkowo jakieś dwa eventy i ja tak, oh my, od czego tu się zabrać, od czego, żeby tutaj nie popsuć całej rutyny. W ogóle widzę, że chyba moje ostatnie polowanko 10, ale chociaż będzie pewien Lightcon, pewien... Chcę cały czas powiedzieć darmowy, ale on nie jest darmowy, ten Lightcon. <laughs> Więc Chyba będę musiał uruchomić swoje rezerwy zapasowe, które są schowane właśnie na taką chwilę, których za bardzo nie chcę ruszać, ale chyba będę musiał. No dobra, przeznaczę nam może z 10, 20 dodatkowych, żeby było pullów, bo może pojawi się ten Lightcon do Saber, no bo jak już zacząłem, no to czemu by zatrzymać się właśnie w tej chwili? Dobra, mamy Lightcona ala darmowego do Archera, więc już jestem spełniony. Boing, piękny Lightconik, ale piękna prezentacja. Gdybym jeszcze taki do właśnie Saber zdobył. Ach, dobra, czas aktywować swoje rezerwy zapasowe z tego konta i lecieć po Lightcona dla Saber, bo jestem blisko, jestem bardzo blisko, żeby go zdobyć i jestem pewien. Dobra, przeznaczyłem 10, ale jeszcze spokojnie kolejne 10 też zaraz przeznaczę, więc <laughs> przejścia z przejście. Oczywiście tutaj jeszcze nie ma. Ogólnie mogę jeszcze z 40 mieć, ale nie chcę tego wszystkiego zużywać, więc na razie tak po dyszce będę wyskakiwał, po dyszce. I co tutaj mamy? No fioletowy, więc nic już pocieszającego. Do pierwszego fioletowego i nara, bo muszę znowu wyciągnąć aktywa swoje. <laughs> Bo jednak nie chcę zasilać konta Hoyo, no nie? I tak kolejna dziesiątka, proszę, błagam. Dobra jest, tylko pytanie, czy to jest to? Czy to jest to? A właśnie, pytanie, czy podczas tych... Nie, chyba nie ma gwaranta, że zawsze dostajesz, no nie? Jak mamy teraz z kolabo postaci. Chyba nic tam takiego nie pisałem, że możemy jednak trafić coś, czego nie chcemy, ale ja chcę, żeby dostać... Dobra, o! Dzięki ci, Hoyo, nie zasilałem twojego konta na szczęście złotówkami, <laughs> bo to by było smutne. Choć szczerze mówiąc, w tej chwili, jeśli dobrze wszystko rozgrywamy, mamy tyle rzeczy, aktywności, że spokojnie możemy dużo zdobywać tych jade'ów, tylko no trzeba regularnie grać, no i robić te różne aktywności, a ja tego nie robię za bardzo. Dobra, mogę powiedzieć, że dropienie postaci było idealne, bo mam wszystkie postacie z tego kolabo i lightcony, więc jest, można powiedzieć, perfekcyjnie. A wam widzowie, jak poszło wishowanie po te postacie z kolabo? Macie Saber do niej Lightcona? Mam nadzieję, że tak. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.